szesnastego kwietnia, godzina piętnasta, czas na PokéNews. Firma Razer wypuściła na rynek chiński bezprzewodowe słuchawki z motywem Pikachu wraz z obudową w kształcie Pokebola. Co w nich takiego szczególnego? Słuchawki mówią do nas głosem Pikachu, ale ze względu na to, że jest to wersja chińska, mówi on do nas po chińsku. Dodatkowo mamy specjalną obudowę w kształcie Pokebola oraz Pokeball jest wyposażony w dodatkowe podświetlenie. Warto podkreślić, że to nie jest pierwsza kolaboracja Razera z Pokemonami. Wcześniej pojawiały się takie produkty jak podkładka pod myszkę z Pikachu, myszka z motywem Pikachu oraz klawiatura wielofunkcyjna. Po naładowaniu słuchawek, słuchawki starczają na trzy godziny odtwarzania muzyki. Słuchawki możemy kupić w cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć juanów, czyli około sześćset złotych za zestaw słuchawek. Czy pozwolicie sobie na taki zakup? Dajcie znać w komentarzach. szesnastego kwietnia, godzina piętnasta. Firma Razer wypuściła na rynek chiński bezprzewodowe. Warto podkreślić, że to nie jest pierwsza kolaboracja Razera z Pokemonami. Ojeju. Wysoka jakość produktów Razer zapewnia graczom niesamowite doznania podczas rozgrywki. Weź to wytnij. Po, na po naładowaniu obudowy słuchawki. Po naładowaniu słuchawek słuchaw. Nie zapomnijcie zostawić koniecznie subskrypcji na kanale, ponieważ będzie więcej tego filmiku typów nie. To sobie nagrasz osobno.